Szepczenia.
Wstrząs.
Szumi.
Trzcinie.
Język polski nie należy do najłatwiejszych. Porozmawiajmy o nim z osobami, które nie urodziły się w Polsce. Czy mieliście kiedyś jakieś problemy lub śmieszne sytuacje związane z używaniem języka polskiego?
Pamiętam taką historię, jak dzwoniłem do jednego, do jednego klienta, który mi powiedział, że słuchaj, dzwonisz do mnie z instytucji finansowej, a masz taki okropny akcent, musisz sobie popracować nad <laughs> językiem i się nauczyć, bo ci nie ufam po prostu. Wtedy to się trochę po, poczułem, że no jednak to zaufanie do obcokrajowców jeszcze na tą chwilę nie było aż takie fajne i nie, nie wierzyli ludzie, że ktoś z instytucji finansowej może dzwonić z akcentem.
You know, like I have a lot of problem, you know, when I have to mention it was like uh, when it comes to P, R, Z, you know, like P, something like this. I have a lot of problem like that.
Gdzie się nauczyliście mówić po polsku?
W pracy uczyłem się, jak pierwszy raz przyjechałem i na telewizji, na Dragon Ball Z, na Ukrainie to jeszcze był jak mały. To bardzo mi zapamiętało się takie słowo wstawaj do walki. Zawsze biegałem i do wszystkich wstawaj do walki.
Miałam bardzo przyjemne doświadczenie uczenia się polskiego, bo e, mojej siostry przyjaciół okazało się, e, mieszkał w Polsce przez dziesięć lat i tak sobie hobbystycznie, powiedzmy, uczył polskiego potem we Lwowie. To były bardzo przyjemne lekcje, bo my się uczył, uczyli na piosenkach Lady Pank. Pamiętam, jak on się dowiedział, że musi wyjechać do Grecji, e, położył przede mną książkę Sienkiewicza Ogniem i Mieczem i powiedział, proszę mi przeczytać pierwszą stronę. Męczyłam się troszeczkę, ale jak przeczytałam, on powiedział, no to dobra, to teraz ze spokojnym sercem mogę wyjeżdżać do Grecji.
Um, I won't say I speak Polish because then if somebody goes into a proper conversation with me, it will not end well. But I would say to a level right now, I would understand half of what the person is saying. But so I would say I understand Polish, but I don't speak Polish.
Co daje nauka języka polskiego?
Im lepiej znasz język, tym, y, y, no, tym przyjaźniej do ciebie też się odnoszą. Y, wtedy możesz zahaczyć o więcej tematów i sam czujesz się bardziej komfortowo, jakby otwierają się no, coraz nowe drzwi.
Learn Polish, it will help you with everything, even with the people.
Język bardzo ułatwia życie i ułatwia wszystkie sprawy.
Teraz my powtórzmy trudne zdania w innych językach.
Papa Peter patara popo pani Papa Paul.
Pablito clavó un clavito. ¿Cuántos clavitos clavó Pablito?
Papa Peter Patara Popo.
Papa Pita, Patara Popo,
Panyere Papa Paul.
Paniereta Papa Pol.
<laughs> Panyere Papa Paul.
Panieri Papa Pol.
Yes, it means, it says like uh, Peter's father bring pawpaw and take to Paul father.
Zapraszamy nie tylko do rozmowy, ale także do naszego Centrum Integracji Cudzoziemców w Małopolsce, gdzie poczujesz, co kryje się za stwierdzeniem prawdziwa polska gościnność.